Pracujesz dla naszej fundacji Soul in Sky, jesteś prezesem fundacji Galilea. I co cię tutaj przywiodło? Chcesz nam powiedzieć, jak wyglądało to życie tak. ze Zbyszkiem? Życie żony Szawła. Czyż <grym> <grym> mój mąż był Szawłem takim tym po upadku z konia. Chociaż tam konia nie było, ale... E, tak, no dobra. <grym> miałam sen, jeszcze miałam wtedy kwiaciarnię, jeszcze nie było umowy o zamykaniu, że bardzo chcę pracować u faceta, który jest... <grym> no powiedz to, no, powiedz. <grym> godłaty, brodaty, i pracuję, zajmuję się drzewem. Za i tak wróciłam do tego snu, bo wracam sobie tak raz na jakiś czas, bo na niektóre się po roku realizuję, niektóre po dwóch, i czytam ten sen, i tak mówię, kurczę, w tartaku będę pracować. I takie, mówię, znam gościa, który ma tartak, ale ani on kudłaty, ani brodaty, wiesz, w ogóle od czapy. Jak już zaczęłam pracować dla fundacji. To tak zaczęłam szukać, bo dosyć taki sennik mam, y, który jest pisany właśnie na podstawie snów proroczych, czyli jakaś taka powtarzalność tych snów albo znaczenie. To kilka, tam kilka osób podejrzewam. Sennik biblijny, tak. Tak, i no, tam było, że, że drzewem to. zajmuje się cieśla. A cieśla mhm. jest takim symbolem ewangelizatora, więc mówię, kurczę Boże, ty już, ty już wtedy wiedziałeś, gdzie ja będę, gdzie będzie moje miejsce.